Cześć, witajcie. Nazywam się Piotr i jestem doradcą techniczno-handlowym w firmie Staniszewscy Beton. Dziś chciałbym pokazać Wam, jak wygląda od strony praktycznej dostawa i pompowanie mieszanki betonowej dostarczonej do klienta, który buduje kompleks stylowych apartamentów dwanaście metrów od brzegu jeziora, ukryte w zaciszu lasu z dostępem do bogatej infrastruktury hotelu. Firma Staniszewscy Beton jest największym producentem betonu towarowego oraz prefabrykatów zarówno w Olsztynie, jak i w województwie warmińsko-mazurskim. Naszym celem jest dążenie do najwyższej jakości produkcji oraz realizowanie dostaw zgodnie z życzeniami klientów. Dysponujemy trzema nowoczesnymi wytwórniami, a łączna moc produkcyjna wynosi ponad dwieście czterdzieści metrów sześciennych. Jako nieliczni potrafimy produkować w, nawet w najtrudniejszych warunkach klimatycznych, bez uszczerbku na jakości produktu. Dbając o sprawny system logistyczny, dysponujemy największą flotą pojazdów w województwie. Posiadamy szesnaście betonomieszarek, trzy pompogróżki, pięć pomp do betonu, trzy wywrotki, dwanaście ciągników siodłowych, w tym siedem z naczepą, dwie cysterny, trzy dłużyce oraz trzy H D S-y z przyczepami. Dzięki własnemu warsztatowi samochodowemu i maszynowemu mamy pewność, że nasze pojazdy są sprawne i gotowe do pracy nawet w trudnych warunkach. Na przedstawionym filmie pokazujemy dostawę i pompowanie mieszanki betonowej dostarczonej na płytę fundamentową w ilości stu metrów sześciennych. Dzięki temu, że posiadamy największą flotę pojazdów, dostawa betonu odbyła się w ciągłości, a firma wykonawcza mogła odbierać mieszankę bez przestojów, co wpłynęło na bardzo krótki czas, bo niecałe dwie godziny na wbudowanie stu metrów sześciennych betonu.